Hej, siemaneczko, z strony Flexis. W dzisiejszym odcinku zagramy w Standoff 2. Na wstępie chciałem zachęcić Ciebie, mordeczko, do stawienia suba, łapając i... No i co? I lecimy. To będzie rankę. Otóż to, rankę. No. No i co? Poczekamy chwilę. Będzie mocno. Grubo, o ile się nagra. Niektóre filmy się nagrały, ale nie zapisały, nie wiem dlaczego. Bo ja mam nagrywajkę, tutaj widzicie w prawym górnym rogu. Przez tego. Jak to się mówi? Wy nie wiecie. To jest Game Booster. I to nieraz jak są dłuższe filmy, to się nie nagrywa. Nie wiem czemu. Zrobię z pierwszego killa na nim. Dobra, jest mój pierwszy kill na tym. Ty, gościu głupi. Mamy lepszego Aker Sport Statek. GG. Trumpek. No. Chłopie, jaja sobie robisz. Czemu sprzedać? Dobra, leży. O, bo to nie mój był! No to pięknie się zagapiłem. No co jest? 20 HP mu zadałem? Jak? Zabyłem teraz 20 HP zadać. Jeden no-scope, drugi no-scope. No nie no. Dzieci by siadnął, gdyby nie ten ścipski dzieciak. Czwarty. To już by nie był no-scope. No chłopie, bo ja zaraz emeczkę wezmę i cię rozjadę. Grubo cię rozjadę. Co kucasz? Nie będzie pogodzone. Jakiś dwóch lamusów się pruje.
Ty coś problem masz? Kajtek? Nie, 4 na 5. 4 na... Tak samo jak się mówi 5 na 4 to nie no. Jak się mówi 2 na 1 to banda łysego. To jest 4 na 5. Może rady damy, jak ktoś będzie ogarniał. A wy też tak zawsze robicie, jak przeładowujecie? Plant na A. Po co ja im to mówię, skoro oni będą wiedzieli? Debilami nie są. Chyba. O, mi sprzedał głowę! O, 4 Ace Collation. Nie, nie. Przez chwilę zastanawiam się, co robić? Idę tam, wskoczę do domku i mu sprzedam dwa kopy w dupę i odleci. Z killem moim. No jak ty Dobra, nie, bo zaraz nagranie zatrzymam. Zero stresu. Upółny emocje. Chociaż nie mogę. Ta chillowa nuta w tle. No, ekipa chill. Słyszycie? Chill. Nie chce mi się nic. Mam ochotę do kopić. Albo nie, nie daję do montażu tej nuty. Bo to 15 minut dla mnie się zmarnuje. Nie no, wiecie. Uczciwy jest to. O nie! Lamusie popsuty! Nie kocha cię nikt. No. Nie mogę się odpalić. Jak się odpalę, to oni będą latać po ścianach. I mnie za cheatera uznają. To będę w nich strzelał. Dawaj mi AWM, no skopy będą. Do kogo ty strzelasz? No. Pobity. Żulek jeden.
No nie. No i fajny gościu. Chłopie, prędzej i później i tak cię zabiją. Więc idź i walcz. Jak chłopak, a nie jak dziewczyna chowasz się. No, to tam go było. Myślał, że uspę mu co zrobi. No, tyle. Do tematu ci powiedziałem. Jak pytałem o temat, to wolno uciekać. Żeby nie pytali same wariaci macie. Już siedziałem w opisem, to grałem Lady. Dziś na polu słuchać Kubańczyka musiałem sam. No nie! Żulu popsuty! Fable mnie załatwił!